Cześć, ja jestem Joanna, a to jest mój pierwszy vlog z mojego pobytu w Dubrowniku. Jestem obecnie na studiach w Chorwacji. Będę tutaj do czerwca i dzieje się tutaj bardzo dużo ciekawych rzeczy, więc postanowiłam, że będę czasem nagrywać też oprócz normalnych odcinków skrzynki pocztowej, nagram czasem dla Was jakiegoś vloga. I właśnie wybieram się teraz do miasta, bo dzisiaj, czy nawet wczoraj, ruszyły nagrania do nowej części Star Warsów i jakieś 200-300 metrów od mojego mieszkania rozbiła się wielka ekipa filmowa. Jestem coraz bliżej Starego Miasta. Musicie wybaczyć mi te takie ciężkie wzdychania, ale tutaj wszędzie jest tyle schodów, że nie mogę <laughs> normalnie złapać oddechu. I praktycznie na każdym kroku są jakieś schody. Właśnie pan się na mnie jakoś dziwnie patrzył. <laughs> Pierwsze zdziwienie za sobą. Zawsze się tego bałam. Ale nie było tak źle. Teraz wchodzę na tą część, gdzie już są kamery, gdzie są operatorzy, reżyser, może jakiegoś aktora spotkam. Więc tak to mniej więcej stąd wygląda. Widzicie te ciężarówki tutaj? To jest od ekipy filmowej. Jest tego dużo więcej. Idę właśnie zobaczyć na plan, jak to wygląda. Przy porcie jest jakiś wielki statek, na którym jest jakieś 30-40 osób, jest green box, jest pełno lamp. Widać, że przygotowują się do jakiejś większej sceny. I tak jak Wam obiecałam, znajdujemy się prawie że na planie, bo jesteśmy pod statkiem, przy statku, na którym przygotowują się do nagrywania jakichś scen. Jest green box, jest pełno różnych lamp, jest pełno ludzi, mnóstwo ekipy. Z drugiej strony z kolei tutaj, jak widzicie, są białe namioty, gdzie cała ekipa ma sprzęt. Cały czas coś przenoszą ze statku do namiotów i odwrotnie. Przypuszczam, że będą nagrywać w nocy, bo dzisiaj pierwszego dnia również nagrywali w nocy, nie w ciągu dnia, bo przypuszczam, że przeszkadzają im turyści. Też jest trochę problem z pogodą, ponieważ jest dość deszczowo dzisiaj, więc bardzo możliwe, że zaczną nagrywać dopiero w nocy. Jak widzicie, znajduję się pod samym statkiem, gdzie ekipa filmowa przygotowuje się do nagrywania. W prawym górnym rogu, nie, dla Was to będzie Lewy. W lewym górnym rogu widzicie operatora z kamerą, który przygotowuje cały plan. Tutaj możecie zobaczyć sprzęt Star Warsów, kamery, jakieś tam urządzenia, bajery, a tutaj z tej strony jeszcze pozostałości po Mercedesie, bo w tym miesiącu w Dubrowniku było jakieś wydarzenie związane z marką Mercedes. Jeździło tutaj mnóstwo najnowszych wersji, czy to sportowych, czy to terenowych, ekskluzywnych Mercedesów. Wyglądało to naprawdę pięknie. W tej architekturze takie samochody wyglądają wyśmienicie. Także widzicie, za mną jeszcze ostatnia budka Mercedesa, a z tej strony już przygotowuje się ekipa Star Wars. Za mną jeden z fajniejszych Mercedesów na tej wystawie. Pasowałby mi do torebki. I szminki. <laughs> Świetne autko. Aż szkoda patrzeć, jak stoi w tym deszczu. Normalnie serce się kraje, że taka fura stoi w deszczu.
Ili ovo grappling part.
Udało mi się przejść przez plan, mnie przepuścili jeszcze, ale za mną praktycznie zamykają. No i Stare Miasto, przynajmniej ta główna ulica, nie będzie już dzisiaj dostępna. Czyli tak jak przypuszczałam, nagrywają w nocy. Ja sobie kupiłam jakieś tam drobne zakupy do mieszkania, żeby zjeść jakąś pożywną kolacyjkę. Tak, i jeszcze zahaczę może o piekarnię. Mam nadzieję, że będzie jeszcze otwarta. Dzisiaj spędziliście ze mną minutę na planie Star Wars. Mam nadzieję, że nie zanudzałam, nie było tak strasznie. Na koniec pokażę Wam piękne widoczki. Przyszło mi mieszkać w takich pięknych widokach. Jest naprawdę cudnie. Tutaj jeszcze ekipa. Się przedzieram przez plan, można powiedzieć. Chyba nie jestem aż takim dużym fanem Star Wars, by rozpoznać jakiegoś aktora. Tym bardziej, że widziałam tylko ostatnią część. Także prawdopodobieństwo jest bardzo małe, bym kogokolwiek rozpoznała. Zaledwie godzinę temu wyszłam z mieszkania, by pokazać Wam kawałek Dubrownika, kawałek planu Star Wars. I zrobiło się już bardzo ciemno, dlatego powoli muszę kończyć. Została mi ostatnia prosta, jakieś 200 metrów do domu. I normalnie przeszłabym to w jakieś, nie wiem, minutę, dwie. Ale tutaj niestety są same schody. Stąd mam jakieś 200 schodów do mieszkania, więc mam co robić. Trochę mi to zajmie. Tak jest. Sorry za zadyszkę, ale mam już za sobą tyle schodów, że nawet nie chcę liczyć. Dobra. Ja jestem Joanna z kanału Skrzynka Pocztowa. Pamiętajcie, by subskrybować ten kanał, by followować mnie na Snapie, Instagramie. Ostatnio jest tam sporo zdjęć, dlatego myślę, że warto. Tu są piękne widoczki. Zresztą widać na załączonym obrazku. Za mną wyspa Lokrum i Adriatyk. A przede mną jeszcze jakieś 80 schodów.
Za miesiąc to będę po nich skakać. Przynajmniej tak sobie wmawiam. Uff. Mam nadzieję, że dzisiejszy vlog Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie jakiś komentarz, łapkę w górę. Jeśli nie, to też piszcie, co było nie tak. Wchodzę już właśnie do mojego mieszkania. Obok rośnie drzewko cytrynowe i palmy. Trzymajcie się, hej.